Testujemy rower elektryczny. Na jakiej zasadzie on działa?
E, tutaj włącza się podczas przekręcenia korbą, e, dwa, trzy razy wystarczy przekręcić korbą, włącza się zasilanie e, i aż do dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę pomaga rowerzyście. E, potem niestety trzeba pedałować samemu, e, co jest, mm, rower jest dosyć ciężki, więc e, raczej, raczej później, e, no zresztą dla przeciętnej osoby dwadzieścia pięć na godzinę to jest naprawdę szybko i bardzo pomaga w przemieszczaniu się po mieście na przykład. No i dla osób o gorszej jakiejś kondycji fizycznej jest to idealne rozwiązanie, bardzo dobra alternatywa dla e, zwykłego roweru. No i też dla osób, które nie chcą się spocić, chcą się ubrać w oficjalnym stroju, dojechać gdzieś na przykład do pracy. Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Tutaj zamontowano baterię.
Bateria. Bateria wystarcza na około sześćdziesiąt kilometrów przy średnim eksploatowaniu zasilania. Tutaj można sobie wyłączyć zasilanie to maksymalne, można sobie średnie ustawić albo niski poziom zasilania. Wtedy wiadomo, że bateria wystarcza na dłużej. Kiedy jedziemy pod górę, włączamy maksymalne zasilanie, kiedy jedziemy z góry czy na płaskim, możemy korzystać z tego mniejszego wspomagania. Tylko chciałbym tutaj od razu powiedzieć, że to jest rower nadal. Wiele osób obrusza się, takich rowerzystów ortodoksyjnych, że to nie jest rower, co to jest w ogóle za, za urządzenie, skoro samo jedzie. A to właśnie nie jest motorower, tutaj trzeba pedałować, żeby jechać. Jeżeli ktoś jest ambitny, może wyłączyć zasilanie i wtedy e, jedzie właśnie na takim ciężkim dwudziestokilogramowym rowerze, e, napędza go siłą własnych mięśni.
Na terenie naszego miasta powstała Dąbrowska Szkoła Rowerowa. Czy to dobry pomysł?
Według mnie bardzo dobry pomysł, pomysł zasadny i według mnie trafiony w dziesiątkę, dlatego że rower jest modny, rower daje swobodę, rower nie, za, nie emituje zanieczyszczeń, rower nie powoduje hałasu i pozytywnie wpływa na nasze zdrowie. Ja uczestnicząc w Dąbrowskiej Szkole Rowerowej poszerzyłam swoją wiedzę z zakresu prawa rowerowego, poznałam nowe pojęcia takie jak śluza rowerowa, kontrapas rowerowy, jak z tego korzystać. Dowiedziałam się też, jak usunąć drobną usterkę na trasie, na przykład przebicie dętki, był pokaz praktyczny. Dowiedziałam się, jak konserwować rower. Także prowadzący prowadzą zajęcia bardzo, bardzo profesjonalnie, ale również swobodnie. Można na zajęciach się o wszystko dopytać, ustalić dogodną godzinę jazdy z instruktorem. Także uważam, że tego typu zajęcia powinny być prowadzone cyklicznie, z włączeniem w to szkół, z naciskiem na przepisy rowerowe. Dlatego, że rower jest w tej chwili bardzo modny, młodzież umie jeździć, ale nie zaszkodzi troszeczkę więcej wiedzy. Ja jestem seniorką, też bardzo lubię rower, szczególnie lubię jeździć wokół Pogorii.
Także ta forma wypoczynku bardzo mnie relaksuje i po prostu mi się podoba. Jestem zadowolona i pomimo, że na naukę mówi się, że nigdy nie jest za późno, ja jestem seniorką już i cieszę się, że mogłam uczestniczyć w takich zajęciach, że, że w ogóle nie było takiej bariery wiekowej, że od do. I to mnie właśnie zmotywowało, że ja jeszcze jestem młoda. <laughs>
Każdy z nauczycieli jest doświadczonym rowerzystą miejskim z dużą wiedzą praktyczną i teoretyczną na temat przepisów oraz zasad bezpiecznego poruszania się po mieście. Rower to dla nich środek lokomocji, narzędzie do uprawiania sportu, sprzęt turystyczny oraz sposób na życie.